Hejka kochani, witamy Was w kolejnym vlogmasie. Jak widzicie, jesteśmy na razie na spacerku. No Nelciu, bierz swoją zabawkę. Jesteśmy na spacerku, dziewczynki biegają bez smyczy. Chcemy, żeby się zmęczyły, bo potem zabieramy Was na targ bożonarodzeniowy w Montepulciano. Nelunia zostaje w domu, jej nie będziemy ciągać do miasta, ale Sofii zabieramy ze sobą. Tu zobaczcie tak dla ciekawostki, jak wygląda grudzień w Umbrii. No bardziej jak październik w Polsce. Jest generalnie dosyć szaro-buro, jeszcze trochę takich żółtawych liści. No tutaj słuchajcie, śnieg nie pada, a też nawet w środku zimy temperatura nie spada poniżej 0 stopni raczej. Słuchajcie, kręcimy się w okolicy naszego domu. Nasz dom jest o tam. O tutaj. I jak widzicie, tereny tutaj są mega bezpieczne, bo właśnie są pola, no łąki latem, teraz to wszystko jest raczej przeorane, ale właśnie są pola. Las nie jest taki gęsty, to są bardziej takie niewielkie zarośla właśnie poprzedzielane polami, jakieś gaje oliwne, tam zobaczcie, na przykład jest gaj oliwny. Tam jest najbliższa miejscowość, gdzie jest asfaltowa droga, tam za tym wzgórzem. Na przykład tutaj, co widzicie drogę, to jest taka nieutwardzona droga, więc właśnie mamy taki luz, że nawet jak coś by się stało i dziewczyny by nas nie posłuchały i pobiegły za czymś, no to nie jest tak, że tutaj, kurczę, zaraz gdzieś wlecą na jakąś autostradę. Bo dookoła właśnie jest taki spokój, cisza i właśnie nawet nie ma asfaltowych dróg. Cześć, myszko! Cześć, kochana! Dzień dobry, dzień dobry! Gdzie masz siorkę? Gdzie jest siorka? <laughs> Jest i siorka! Cześć, Nelciu! Dobry piesek! Wiecie co? Chcemy zmęczyć tak porządnie Nelę i Sofii, żeby Nela po prostu poszła spać, jak będzie sama w domu. Znaczy sama, ona zawsze jest z kotami w sumie. A Sofii, żeby po prostu była spokojna, jak pojedziemy do tego miasteczka. Wtedy też będzie, wiecie, tak spokojniej reagowała na wszystko, co nowe. Jak będzie wybiegana, wymęczona, będzie po prostu grzeczniejsza. Nela! Sofii! Chodź! Brawo! Super! Dobry pieski! Patrzcie, jakie piękne. I teraz zgadywanka, co to jest? Co z tego wyrośnie? Dajcie znać w komentarzu teraz, jeżeli wiecie. Wow, ale piękne, takie magiczne. Słuchajcie, to jest ostropest plamisty.
Słuchajcie, dojechaliśmy do Montepulciano, jeszcze jest jasno. Właśnie tak celowaliśmy, żeby dojechać, jak jeszcze będzie jasno, bo nigdy tu nie byliśmy, więc też chcieliśmy zobaczyć, jak to wygląda. I zaszokował nas tłum. Parkingi są po prostu całe wypełnione po brzegi. Udało nam się fartem znaleźć jedno miejsce, <laughs> więc podejrzewam, że będzie mnóstwo ludzi. No ale dobra, zobaczymy.
Sofisiu?
Dojechaliśmy, idziemy jakimś bocznym na razie deptakiem. Zeszliśmy tam z głównego deptaka, żeby Sophie tak trochę ochłonęła po podróży.
Było ciężko <laughs> znaleźć miejsce.
Bardzo.
Nawet nie tyle, znaczy znaleźć co jedno, ale zmieścić się tutaj w tych uliczkach.
Ej, tutaj to jest zupełnie pusto.
Tutaj to jest spokojnie. W sensie szeroko, bardzo.
Tak.
W porównaniu do tego, czym jechaliśmy.
No.
Ale już takie drogi przeżyliśmy we Włoszech, że nic nas nie zaskoczy.
Odcinek jest obeznany. Dokładnie.
Sofisia ma ubranko jedyne w swoim rodzaju. Jedyne.
Handmade.
No.
Jest na kanale, więc możecie obejrzeć, jak ja robiłam.
Sophie się będzie wtapiać w ozdoby świąteczne.
To prawda. Ale słuchajcie, w ogóle jest tyle ludzi. W sensie, dobra, akurat tutaj nie widać, bo szliśmy w taką boczną uliczkę.
No widać po autach na przykład, że
Ale aut dookoła miasteczka stoi cała masa. I tak się zastanawiamy, czy to jest taka popularna atrakcja tutaj, właśnie ta Mercato, czy o co chodzi, że jest taki tłum.
myślę, że jest no zdecydowanie atrakcja tutaj, to Mercato, bo jest naprawdę dawno nie widziałem tyle ludzi, tyle aut w miasteczku.
Możliwe.
Już jakieś bębenki. O, są Mikołajki jakieś.
O kurde.
Mikołajowie. No to co? Wchodzimy w tłum. Dobra, pierwsze zakupy, czyli bomboloni.
Ciepłe pączki. Ja mam z budyniem, a Marcinek?
Pistacja. Pistacchio, zawsze wybór jest prosty. Włochy, nasze pistacchio.
Ja lubię budyń.
Lody, rogaliki, pączki. Smacznego!
Smacznego!
Synecki.
<laughs> Generalnie z tego, co widać tutaj, można znaleźć naprawdę wszystko. Są i jakieś kapcie, i jakieś ozdoby, jedzenie, dekoracje świąteczne, jest kilka stoisk z jakimiś wędlinami, szynkami. Tam Sofie najbardziej niucha i wszystko wącha bardzo. Bardzo mi się podobają te stanowiska. No więc naprawdę jest wszystko. Kiczu jako takiego chyba nie ma za bardzo, nie? A jeszcze jest sporo biżuterii.
Tutaj Kasia ma koncepcję, że tutaj piesek mieszka.
Tak, w tym domu musi mieszkać pies i zostawia wszystko po spacerze.
Patyczki sobie zostawia.
Chodź, pokażemy Befanę.
Kogo, przepraszam?
Co?
Co to Befane? Nie wiem.
Befana.
Befana, nie wiem, o co chodzi. Już trzeci raz słyszę na dzisiejszej wycieczce Befana i dalej nie wiem, o co chodzi.
Tutaj. Czarownica, bo tutaj we Włoszech właśnie czarownica Befana przynosi dzieciom prezenty.
O. Aha.
Ale tylko tym, które były grzeczne. A te, które są niegrzeczne, to chyba dostają bryłkę węgla.
Czarownica? Czy czarownica właśnie powinna niegrzecznym chyba?
No widzisz.
Dzieciom.
Właśnie doszliśmy z Marcinem do wniosku, że powinniśmy ubrać Sofii w najbrzydsze ubranko, bo za bardzo zwraca uwagę.
To prawda.
Oczywiście, jak przystało na Włochów, oni wszędzie zabierają ze sobą psy. Jest mnóstwo psów, naprawdę mnóstwo. Mimo tłumu, no jest dużo psiaków. W sumie taka hipokryzja przeze mnie teraz przemawia, bo też mamy psa, <laughs> ale no i tak chciałam wam powiedzieć po prostu, że naprawdę tutaj oni wszędzie zabierają psy i tych psów jest wszędzie mnóstwo. Zobaczcie, weszliśmy w boczną uliczkę, nie wiem, czy to słychać, ale jest koncert jakiejś orkiestry dętej, jest strasznie głośno, więc zeszliśmy sobie trochę na bok, żeby właśnie Sofisia, wiecie, nie była narażona na takie hałasy. Oni zaraz chyba kończą występ i tam wracamy. Dobra, jak widzicie, ruch jest bardzo duży i Sofisię mamy na rękach, żeby jej po prostu nikt nie zgniótł.
Tutaj są pizzerii.
Słuchajcie, generalnie można tutaj znaleźć wszystko. O, jest pokaz. Uhu.
Hanie, a ty chciałaś... Nie mogę powiedzieć tego słowa, bo YouTube może zbanować.
Jakie?
Wino bezalkoholowe.
A, no? No to chodźmy.
Generalnie no nie mogę powiedzieć. Możecie sobie sprawdzić, jak jest w tłumaczu wino bezalkoholowe.
A pokaż, tu jesteśmy bliżej tych drzwi. Słuchajcie, z takich ciekawostek tutaj w Montepulciano nagrywali sagę Zmierzch. Jeżeli kojarzycie miejsce, gdzie mieli siedzibę Volturi, no to właśnie to było tam. I z tamtych drzwi, które tam widać, Edward wychodził, bo chciał, wiecie, ujawnić się jako wampir. Więc to właśnie tam. To są te drzwi.
A tu jest piesek.
A tu piesek się zaplątał o nas, a tu kolejny.
To jest drugi.
A tu piąty, dziesiąty, patrz. Słuchajcie, już na koniec tutaj sama chodziłam, bo jest tyle ludzi, że Marcinek poszedł na bok odpocząć z Sofisią. Jak tam młoda?
Wiesz co, tu tutaj wina się opiła.
Co? Naprawdę polizała to? Nie. No. Cześć, Sofisiu. Kochanie, są takie fajne kiełbaski. Musimy kupić. No słuchajcie, wracamy. Trochę już zmarzliśmy. Mimo że jest jakieś 5 stopni, to tutaj naprawdę to zimno we Włoszech jest jakieś takie przenikliwe, bo jest chyba większa wilgotność, wiecie, niż w Polsce i to zimno po prostu tak przenika do szpiku kości. Więc wracamy i stwierdzamy, że Włosi tutaj lubią z pompą, bo słuchajcie, była dwa razy taka orkiestra dęta, strasznie głośno, do tego jakieś pokazy, wiecie, wyświetlali na projektorze, w sensie projektor wyświetlał na jakimś budynku coś. No więc generalnie stwierdzamy, że lubią Włosi tutaj wszystko z pompą zrobić, bo była orkiestra dęta, były to, że projekcje na budynku, do tego mnóstwo tych budek z świątecznymi rzeczami, mnóstwo światełek, wielka choinka, no naprawdę, naprawdę z pompą.
Projekcje.
Jeszcze wszędzie dookoła porozstawiane głośniki, wiecie, nawet na ulicach i puszczali świąteczną muzykę. Więc no naprawdę fajnie. Nie znaleźliśmy w końcu wina grzanego bezalkoholowego, tylko takie zwykłe, że tak powiem. Ale za to napiłam się ja, Marcin nie, ale ja się napiłam gorącej czekolady. Sophie generalnie wzbudzała uwagę wielu osób i wiele osób tak się przyglądało, uśmiechało, ale tak, żeby ktoś cmokał albo wyciągał ręce, to na szczęście czegoś takiego tutaj nie ma. A zapaszki.
Co jest w Polsce na jarmarkach? W Polsce na jarmarkach są oscypki, są pierogi chyba, tak?
Oscypek.
Jakieś kiełbasy, tego typu rzeczy tutaj. Głównie słodycze, 90%.
No. Tak.
I dalej są tak, i dalej są sery, przeróżne kiełbasy, nawet nie kiełbasy, szynki.
Szynki, no. Sery i szynki. Generalnie myśleliśmy, że trochę się tam najemy, ale z takich rzeczy, żeby wziąć i zjeść, to właściwie jakieś tam precle ze spekiem, czyli z takim boczkiem.
Wracamy sobie już do domku i musimy przejechać przez te wąskie uliczki.
Słuchajcie, nie mamy pojęcia, o co chodzi, ale to są wszystko traktory. Powoli wyjeżdżamy z Montepulciano, wracamy do domku. Marcinek ma tutaj zadanie, żeby się pomieścić w tych wszystkich uliczkach. Dzięki za oglądanie i widzimy się już jutro. Pa, pa!